Bezpieczeństwo w pracy to priorytet, ale jak upewnić się, że zagrożenia są zidentyfikowane, zanim jeszcze rozpoczniesz nowe zadanie? Właśnie do tego służy metoda P H A – wstępna analiza zagrożeń. Dziś pokażemy Ci, jak krok po kroku przeprowadzić taką ocenę ryzyka, zanim zagrożenia staną się realnym problemem. Przed rozpoczęciem prac pojawia się kluczowe pytanie: czy znamy wszystkie zagrożenia, które mogą się pojawić? Metoda P H A, Preliminary Hazard Analysis, czyli wstępna analiza zagrożeń, pozwala przewidzieć i ocenić ryzyko jeszcze przed rozpoczęciem działań. Ale zanim przejdziemy do szczegółów metody P H A, spójrzmy na kilka innych popularnych narzędzi oceny ryzyka. P N N osiemnaście zero zero dwa. Metoda zgodna z polską normą oparta na pięciu krokach. Risk Score. Ocena ryzyka na podstawie prawdopodobieństwa, skutków i ekspozycji. J S A. Job Safety Analysis. Analiza bezpieczeństwa pracy krok po kroku. Metoda pięciu kroków. H S E. Prosty proces identyfikacji i redukcji ryzyka. Dziś skupimy się na P H A, metodzie idealnej na etapie projektowania i planowania prac. Stosujemy ją głównie na etapie planowania projektów lub przed rozpoczęciem nowych zadań. Oto jak wygląda proces krok po kroku. Proces rozpoczyna się od identyfikacji zagrożeń. Następnie dla każdego zidentyfikowanego ryzyka określamy stopień szkód S, od lekkich obrażeń po zbiorowe wypadki śmiertelne. Prawdopodobieństwo P, od zdarzeń bardzo mało prawdopodobnych do wysoce prawdopodobnych. Wartości te mieszczą się w skali od jednego do sześciu i są iloczynem, co daje nam wskaźnik ryzyka. Matryca ryzyka wygląda następująco. Od jednego do trzech ryzyko akceptowalne, bez konieczności działań. Od czterech do dziewięciu ryzyko dopuszczalne, ale wymagające monitorowania. Od dziesięciu do trzydziestu sześciu ryzyko nieakceptowalne, wymagające natychmiastowych działań naprawczych. Przykład zastosowania. Załóżmy, że pracownik biurowy jest narażony na porażenie prądem elektrycznym z wadliwego sprzętu. Stopień szkód cztery. Możliwe są poważne obrażenia. Prawdopodobieństwo trzy. Zdarzenie może wystąpić raz w roku. Wynik mnożenia tych wartości to dwanaście, czyli ryzyko jest nieakceptowalne. Wymagane są natychmiastowe działania, takie jak przegląd urządzeń i instruktaż pracowników. Metoda P H A pozwala również ocenić skuteczność działań naprawczych. Po ich wdrożeniu ryzyko oceniamy ponownie. W tym przykładzie naprawa sprzętu może zmniejszyć prawdopodobieństwo z trzech do dwóch, co daje wynik cztery razy dwa, czyli osiem.
Więc ryzyko teraz jest dopuszczalne. Omówiona metoda to idealne narzędzie do oceny ryzyka na etapie planowania. Pomaga przewidzieć zagrożenia i zminimalizować ryzyko, zanim pojawią się realne problemy. Wczesna analiza zagrożeń to klucz do bezpiecznej pracy. Chcesz gotowe oceny ryzyka dla swojej firmy? Odwiedź sklep Ale B H P, gdzie znajdziesz oceny ryzyka przygotowane metodami P H A, Risk Score, P N N osiemnaście zero zero dwa i innymi. Subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z nowymi materiałami o B H P.